Najważniejsze dla każdego, wydaje mi się, jest to, aby te rozwiązania, o których się mówiło w kampanii, próbować wdrażać w życie, realizować je. I to, co mówiłem w kampanii, to, co mówiłem tutaj z moją koleżanką i kolegami, było przemyślane i to nie były tylko hasła wyborcze, ale staramy się je realizować każdego dnia. Jako pierwsze chciałbym poruszyć działania aglomeracyjne, czyli budowanie pozytywnych relacji z powiatami, gminami, z aglomeracji, z naszymi sąsiadami. I efekty to powołanie pierwszego w historii Stowarzyszenia Aglomeracji Kalisko-Ostrowskiej, przystąpienie naszego miasta do Stowarzyszenia Gmin i Powiatów Dolina Prosny, odbudowywanie tych dobrosąsiedzkich relacji z władzami chociażby gminy Opatówek, jak również nowe otwarcie, nowe postępowanie w ramach Związku Czyste Miasto, Czysta Gmina. Kolejne wypełnianie deklaracji wyborczych to oczywiście sprawa architekta miejskiego. 11 lutego spośród 6 kandydatów komisja wybrała pana Wierzbickiego w drodze otwartego konkursu z udziałem przedstawicieli organizacji społecznych. Kolejna rzecz to jawność władzy. Chodzi o to, że widzimy to w rosnącej jakby popularności tych stanowisk miejskich, ponieważ na architekta miejskiego znaleźliśmy 6 aplikacji, do Wydziału Gospodarowania Mieniem było już ich 11, a na stanowisko prezesa Akwaparku pojawiło się 20 aplikacji.
Czasem z uśmiechem podchodzę do pytań kaliskich dziennikarzy, a dlaczego wybraliście na szefową Wydziału Gospodarowania Mieniem panią z Ostrowa? Bo była najlepsza. Tak? Na tym polegać będą nasze konkursy. Taką jawność i uczciwość w tych konkursach obiecywaliśmy.
Sprawy dopalaczy. Też chciałabym zaznaczyć, że prezydent nie lekceważy tych sygnałów, które napływają z miasta. Mieliśmy już jedno spotkanie bardzo robocze ze wszystkimi służbami, które za ten problem w mieście odpowiadają, a właściwie starają się go rozwiązać. Natomiast 27 marca mamy takie bardzo duże, otwarte spotkanie z mieszkańcami Kalisza, ażeby przekazać, jak dzisiaj wygląda sytuacja związana z tak zwanymi dopalaczami w mieście i co władze miasta próbują w tym zakresie zrobić.
Zmiany i oszczędności w miejskich spółkach. Pierwszy etap to był polegający na zmianach w organach zarządzających spółek KTBS, Akwapark oraz KPT. I tu w skali trzyletnich kadencji wyliczyliśmy, że oszczędność będzie wynosiła 1 000 000 złotych na samych wynagrodzeniach. Kolejna rzecz, rozbudowa stadionu miejskiego przy ulicy Łódzkiej. Dalej to inwestycje drogowe, wcześniej zapowiadane, ale Musieliśmy uzupełnić tam kwoty i tak rondo przy ulicy Złotej oczekiwane przez mieszkańców. Ulica Niecała, rozstrzygnięto przetarg i podpisano umowę. Rozpoczęcie prac jest planowane na przełomie tego miesiąca, czyli marca i kwietnia. No i przedłużenie trasy bursztynowej, połączenie dróg krajowych na odcinku od ulicy Godebskiego do ulicy Łódzkiej. Dalej, ochrona zdrowia i realizacja miejskich programów polityki zdrowotnej. Powstał zespół konsultacyjny do spraw ochrony zdrowia. Składa się on z fachowców, ze znanych lekarzy.
Jest to rada społeczna, jest to rada, gdzie ludzie ci nie pobierają żadnego wynagrodzenia. Wydaje się, że opinia takiej rady jest niezbędna, bo mamy do czynienia z publicznym pieniądzem ponad 500 000 złotych.
Sprawy mieszkaniowe. W ostatnim czasie udało się odzyskać 79 pustostanów w budynkach komunalnych i 10 w budynkach prywatnych.
Właściwie każdy obszar, którego dotkniemy, należy naprawiać i to tak solidnie naprawiać. Po tych ponad 2 miesiącach sprawdzania całej tej sytuacji, to jest to problem i sprawa właściwie tak trudna, że sądzę i mogę to stwierdzić z pełnym zaangażowaniem i z pełnym potwierdzeniem, że w tym zakresie do tej pory tak naprawdę nic nie robiono.
Ostatnia rzecz, którą chciałbym poruszyć, to rzecz, na której bardzo nam wszystkim zależy i myślę, że tutaj będziemy współpracować, czyli dostosowanie rynku nauczania do rynku pracy.
Mamy szansę na to, żeby przygotować osoby do pracy na poziomie, już można powiedzieć, XXI wieku, bo te obrabiarki to jest rzeczywiście przyszłość. Te obrabiarki potrzebują naprawdę dobrze przygotowanej kadry. Projekt pozwala nam skrócić okres adaptacji, przygotowania takiego pracownika przez samą firmę, gdyż on już jest przeszkolony, wchodzi i szybciej jest wdrożony do pracy. Zakładam, że około 300 miejsc pracy będzie, tak jak zadeklarowały podmioty gospodarcze, natomiast docelowo mamy 700. Staniemy się bardzo ważnym tutaj elementem, jeśli chodzi o tą branżę na terenie całego kraju.